Nie, no tu jest kolejny. To nie jest smok. Nie, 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 nie. On tu jest nade mną, prawda? Tu jest. Guys, atakujemy go? Siema Olafino. Olafinho, przepraszam. Trzeba by go zaatakować chyba. Nie atakujemy. Z niego mogą być fajne itemy. Wow! Ale żebym się wystraszył teraz. Dobra, bijemy go, bijemy go. On jest łatwo, widzę, on jest łatwo, on jest łatwo, on już ginie. Chodź tu. Nie, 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 nie strzelaj. Dobra, zabiłem, zabiłem. Dobra, nice. Co z niego wypadło? Tu exp i... Coś z niego wypadło? Halo? Nic? Dobra, ale przynajmniej wiemy, że on jest łatwy. O nie, no golem stamtąd wyszedł, super. Tam mamy jakieś nowe drzewo, chodźmy w tą stronę. Co to jest? Mega dziwne, powiem wam. Nie za bardzo chcę tu wchodzić, tak szczerze. Nie podoba mi się to, strasznie mi się to nie podoba. Mamy nowe drzewo w każdym razie. I tu coś jest? Nie, tu jest normalny już teren z tego co widzę. Boję się schodzić na dół, bo to jak... Nie, no kolejny. Dobra, ale wiemy, że on jest przynajmniej łatwy i czemu on tam spadł? Wiem przynajmniej, że on jest łatwy. Pyk, pyk, pyk. Okej, on czymś strzela. Wow! Ale on pół HP mi bierze, co to jest za noob? O, ale coś wypadło, jakiś ten. Nagafang, dobra. Tu jest nowa struktura. Tak, mamy jakąś nową strukturę znowu. Zobaczę, czy tu w koło nie ma przypadkiem nic dziwnego. Tam jest smok. Nie, on do mnie idzie, prawda? Nie wiem, jak go zbliżyć, ale dobra. Liczmy, zaufam, że on do mnie nie idzie. Mam skrzynkę i wiecie co? To wcale podejrzanie nie wygląda, prawda? Wcale podejrzanie to nie wygląda. O, nie mogę aż tego... A to nie tym rozwalam. Ale dziwne, bo tutaj normalnie to wygląda teraz. A, no ale to jest sam syf. O nie, ja łóżka nie wziąłem. Daj mi trzy, daj mi trzy, daj mi trzy, daj mi trzy. Nie, ja łóżka nie wziąłem. Daj mi szybko, jeszcze... Nie, kurde. Dobra, to ryzykujemy. Idziemy będziemy pierwszą noc spędzać już na polu. Chyba że tutaj jeszcze znajdę, ale drewna nie mam i tak. A nie, mam drewno, co ja przecież idiota jestem? Tu mam drewno. Dobra, to jednak nie, jednak się uda stworzyć łóżko. Weźmy sobie łóżko, weźmy sobie crafting od razu. I lecimy dalej. Jestem ciekaw, kiedy natrafię na coś naprawdę ciekawego. O. Dobra, to już znamy z drugiego odcinka, albo trzeciego. Bo trzeciego, tak, trzeciego, tego najnowszego.
I wiemy, że tutaj raczej sobie poradzimy. Więc idziemy tutaj, od razu zaatakujemy ich. Oj, tam mamy coś. Nie, nie mogę strzelić. A, bo to z łopaty próbuję strzelić, super. Dobra. Ej, co jest? Czemu ja oberwałem nagle? Dobra, strzelamy tak o. Że popatrzę, zanim wejdę do środka, że czy mi, ten, muszę załadować maną jeszcze. Pyk. Wow, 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 wow. Ty, gdzie mi raszujesz? Co on ma za miecz? Chyba zły. Tu też te itemki weźmy, buteleczki się przydadzą. Buteleczki się przydadzą na pewno. Dobra, czy coś tu będzie? Tu mamy jeszcze jednego kolegę. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dawaj mi ich. Dobra. Nie, ja zginę! Postaw tutaj szybko łóżko, dobra. Ojeju. Dobra, jest jeden zabity, jeszcze tego chodź zabij. Tu jest. Pyk. Dobra, udało się. No dobra, ja muszę iść zabić tego tutaj, bo on będzie je co chwilę stworzyć. Dobra. Nie, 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 bo ja zginę. Dobra. Co to są za serduszka? A, to chyba jest leczenie. Dobra, zobaczmy jeszcze od razu na górę podejdźmy. Albo i lepiej może nie. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Kurde, chodź tutaj. Dobra. Nie tutaj. Mamy kolejnego. Pyk, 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 pyk. Kolejny. Tu mamy... Oj, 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 oj. Czemu oni tacy mocni są? Tu ich więcej już nie mam, mam nadzieję, bo zginę. Dobra, no i tak. Ja sobie, wiecie co, stworzę skrzynkę, postawię sobie tutaj skrzynkę. Tam jest też jakiś domek, widzę po kwiatkach. I zobaczymy. Na pewno po te itemy będę musiał tutaj wrócić jakieś potem. No bo teraz na pewno nie dam rady. Mamy skrzyneczkę i w sumie dobra, wrzućmy tutaj na razie wszystkie itki. Dobra, i zobaczmy, co tu mamy. Segregujmy sobie to i mamy, czy coś mamy ciekawego. Jakieś mamy bomby. Voodoo. Nie wiem, co to jest, wolę tego na razie nie ruszać. Zwój mamy. To sobie zostawię, to sobie wezmę. Reszta nie potrzebuję tak naprawdę. Cyk. I tutaj co mamy? Mamy dwa kilofy. Ej, dobre, bardzo dobre. Bierzemy je. Znaczy teraz dla mnie dobre to są, no nie? To sobie weźmy też. To też może się przydać. To sobie weźmy, kolejną bombę mamy. Wezmę to, co mniej więcej może być przydatne. Jeszcze nie wiem zbytnio co, jak działa. <laughs> Dobra, stąd sobie możemy wziąć to. Na pewno. Idę odłożyć rzeczy od razu tutaj. Dobra, i to sobie jeszcze... Nie, to w sumie mi się raczej nie przyda. Księgę zaklęć sobie wezmę, jabłko. I to w sumie tyle. I w sumie od razu pójdźmy na górę, o. To jest dobry pomysł. Cyk i zobaczmy, co będzie na górze w skrzynkach, więc zobaczmy w te cztery. Pyk. Okej, diamenty, super.
Dalej, diamenty, jedzonko, super. Wyżej mamy co? Wyżej mamy to. Oj, pochodnie sobie wezmę, one też się mi przydadzą. Dalej tu mamy znowu pochodnie. Żelazo nawet nie biorę, żelazo wydaje mi się, że się nie przyda. Chociaż 3 żelaza potrzebuję. W sumie jednak 3 żelaza potrzebuję. Wziąłem się na wiaderko z wodą, bo nie mam wiaderka. Dalej, co my tutaj mamy? Tutaj mamy szmaragdy. Tutaj mamy to. Ok, na wiaderko już mamy. Tu jeszcze nie patrzyłem właśnie. Na wiaderko mamy i to jedno sobie mogę zostawić. I mnie ogólnie. Uuu. Tam mamy ducha, widzę. Dobra. Kusi mnie, żeby sobie zrobić ogólnie, zacząć robić diamentowe itemy. Ale nie wiem, czy to mi się, jak bardzo mi się to przyda, no nie? Dobra, zrobimy sobie do czapki. Dobra, lecimy. Odłożyłem wszystko tak. Dobra, mamy tutaj kolejne strukturki, niech one się załadują. Interesujące, bardzo interesujące. Tutaj chyba coś się zbagowało, bo tu powinien być domek. Ciekawe. Ciekawe. Mamy studzienkę. Coś jest na samym dole? Chyba nie. Na dole nic nie ma, dobra. Łóżka nie wziąłem. Kurde, dobra. Ja to normalnie jestem. Łóżko potrzebuję jeszcze. I chyba popłyniemy, wiecie? Popłyniemy chyba w tamtą stronę. Ewentualnie pójdziemy w tamtą stronę, bo tam też jakieś inne drzewko jest. Może jakiś nowy ten jest. Idziemy od razu spać. I lecimy w... No, w tą stronę polećmy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może coś ciekawego znajdę. I widzę creepera. Chyba pierwszy creeper w tej serii. On jest enchantowany. Ja coś czuję, że ja tutaj zginę. To jest! Ja go zabiłem? Tak, ja go zabiłem. Ej, to było mocne dosyć. Nie powiem, że nie.